W naszej Bibliotece Publicznej Gminy Linia odbywają się warsztaty filmowe w ramach projektu Link do książki. Projekt jest realizowany w ramach programu Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego Partnerstwo dla Książki.
Dzięki gorzkiej czekoladzie życie nastolatka nie będzie gorzkie.
Brawo!
Wreszcie mogę iść na obiad!
Jest!
Podczas warsztatów filmowych młodzież realizowała dwa filmy, book trailery, które są reklamą książek młodzieżowych.
Największy problem chyba był z pomysłem najpierw, jak to zacząć i wyborem książki.
Ja jak y, miałam być ta smutna, to nie myślałam, co oni tam w tyle robią, bo ja się najbardziej z nich śmiałam. I po prostu się skupiłam na tym, żeby wyglądać tak, jak powinnam.
Żeby dobrze odegrać
Dobrze odegrać rolę, tak.
Fajnie, udało ci się.
Tak.
Kamera idzie. Więcej energii. Żyjecie, ludzie.
Najciekawsze było chyba to, że jakby mogłam zobaczyć, jak się to wszystko odbywa, jak się nagrywa, jak to wygląda od tej drugiej strony.
Mhm.
Warsztaty filmowe były spoko.
Dlaczego były spoko?
Bo tak uważam.
Podczas warsztatów dowiedziałam się różnych rzeczy, między innymi jak wygląda praca po drugiej stronie kamery. I tworzyliśmy spoty do reklamujące książkę. Myślę, że atmosfera była bardzo fajna i fajnie się pracowało.
Pikse, piksele spalę.
Jest dobrze, jest dobrze.
Yy, muszę się skupić na tym, żeby nie patrzeć w mikrofon.
Okej.
Książka Gorzka Czekolada jest o problemach młodzieży.
Na planie atmosfera była miła i wesoła.
Zostań z takim zdziwieniem, zostań z takim zdziwieniem. Zostań, nie ruszaj się.
No, atmosfera na tych warsztatach była bardzo fajna i przyjazna. Poznałam dużo nowych ludzi.
Trzy, cztery.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.